Czym jest kwalifikowana pieczęć elektroniczna? Kwalifikowana pieczęć elektroniczna to cyfrowy odpowiednik tradycyjnej pieczęci firmowej. Zapewnia integralność i potwierdzenie źródła pochodzenia dokumentu. Kwalifikowana pieczęć jest weryfikowana przy użyciu kwalifikowanego certyfikatu pieczęci, który możesz kupić u kwalifikowanego dostawcy usług zaufania, na przykład w K I R. Kwalifikowany certyfikat pieczęci zawiera potwierdzoną nazwę firmy oraz identyfikator, na przykład N I P lub numer K R S. Wraz z certyfikatem otrzymasz od dostawcy narzędzie do składania pieczęci. Pieczęć elektroniczna może znacząco usprawnić procesy biznesowe. Wykorzystasz ją wszędzie tam, gdzie potrzebujesz potwierdzenia, że dokument pochodzi z Twojej organizacji, na przykład do poświadczania faktur lub opieczętowania oferty.